Sam zastanawiam się, dlaczego tutaj usiadłem i dlaczego do Państwa mówię. I właściwie jedyna odpowiedź, która mi przychodzi do głowy, to taka, że nie jest mi do końca wszystko jedno. Że jest wokół nas, a szczególnie właśnie w Kościele, tyle rzeczy, które nas czasem śmieszą, irytują, które chcielibyśmy zmienić. I ja nie mówię tutaj oczywiście o kwestiach teologicznych, bo tutaj na to pole w ogóle bym nie chciał wkraczać, bo od tego nie jestem specjalistą. Natomiast istnieje coś takiego jak życie Kościoła, czyli życie wiernych. Ale to życie też, na to życie można patrzeć też z dwóch stron, znaczy z dwóch stron ołtarza. Jakby z naszej strony tych, którzy przychodzą do Kościoła, ale także tych, którzy patrzą na nas z drugiej strony ołtarza, czy patrzą na nas z ambony. No więc możemy takie rozmaite aspekty tego życia naszego kościelnego wytropić i je po prostu pokazać. Znaczy mam ogromną prośbę, jeśli Państwo mieli pomysły albo swoje uwagi, to można je drogą internetową do mnie jakoś kierować, a nie tylko do mnie, do całej naszej telewizji. No i tak to będzie. Znaczy ja myślę, że nie wiem, czy Państwo pamiętają, taki jest, to chyba Groucho Marx powiedział, a potem to Woody Allen powtarzał, że nie chciałby należeć do klubu, który by go przyjął w swoje szeregi. No więc cały numer polega na tym, żeby właśnie należeć do klubu, który nas przyjął i temu klubowi się zrewanżować, żeby zasłużyć na członkostwo. Pan Bóg u nas wykupuje abonament dobrych uczynków, ale nie mówi nam, żebyśmy siedzieli cicho i absolutnie ze wszystkiego byli zadowoleni, więc zawsze można trochę ponarzekać.